Five, four, three, two, one. Fight!
Półotwarcie cel, pozycja buntu i totalny bezruch. Pozycja buntu i totalny bezruch. Proszę zabić osoby nieprzystosowane.
A co było, powtórzysz mi, bo miałem laga.
Był pozycja buntu i totalny bezruch. Dobrze. Zaczynam wam zabawę w pierwszą reakcję. Pierwsza reakcja. Napisz na czacie medyk. Dobrze, Carlos. Na, jak, na jaką zabawę chciałbyś się udać z restauracji, nie licząc Knife Pita, disco, armory, medyka i wioski. Ani kuchni. Ani pula.
Już wybrał, już za późno.
I mi, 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 mi. Dobrze. Odwołuję wam e, wszystko. Zakończyłem wszystko. Odwołuję wam pozycję buntu. Macie nakaz podążania ze mną. Pozycję kuchni przytrzymaj. Proszę ich wszystkich spalić, osoby, które wyszły. Nie, nie zakończyłem zabawy.
Przecież powiedziałeś wszystko.
Ale zabawa się zakończa.
Mi się wydaje, że powiedziałeś, że zakończasz wszystko.
Co? Co?
Mi się tak wydawało, więc myślałem, że nie zabijamy ich. Myślę, właśnie myślałem, że właśnie usłyszałem takie... Od, zakończam wszystko, odwołuję wszystko? Takie się dziwię. Zabił? Zabił wszystkich? What?
No cóż, to dwa kile mam najwyżej, nie wiem to.
Czekaj, co? Serio ja to powiedziałem?
Chociaż nie wiem.
Półotwarcie cel, pozycja buntu i totalny bezruch. Pozycja buntu i totalny bezruch. Dobrze. Zaczynam wam zabawę w pierwszą reakcję. Pierwsza reakcja. Napisz na czacie medyk. Dobrze. Odwołuję wam e, wszystko. Zakończyłem wszystko. Odwołuję wam pozycję buntu. Macie nakaz podążania ze mną. Pozycję kuchni przytrzymaj. Proszę ich wszystkich spalić, osoby, które wyszły. Nie, nie zakończyłem zabawy. Odwołuję wam e, wszystko. Zakończyłem wszystko.
<laughs> Sam nie wiem.
Bo zakańczam? Ty, w sumie.
O kurde.
Ale słuchaj, to nie moja wina, że że dostałem informację, żeby wszystkich zabić, nie?
Ale w sumie mi się wydaje właśnie.
I to nie jest mój free kill.
Znaczy tak, no oczywiście. Ja, ja też dobrze, że nikogo nie zabiłem, to może nie wiem tak naprawdę. Że
Ale to nie jest moja wina, że zrobiłem free killa.
No tak.
Dlaczego piszecie, że robiłem free killa?
To Dudek sprawdzi i wszystko będzie jasne.
Ale to też mogli się nie ruszać sobie.
Dobra, Dudek sprawdzi i będzie wszystko jasne. Zakończył, no właśnie. Ale mass freekill poszedł.
O.
O kurde, to jest ten. Wykrzyknik menu oraz jeden. Zgłaszamy Wardena.
Dobra, dobra. To ja też się zgłoszę.
On odwołał wszystko i zakończył wszystko. Wiesz?
No, zabij wszystkich w celi.
Dlatego...
Nie, nie, nie podążają.
Nie zrobiłem mass freekilla, bo dostałem polecenie, że tego, że mam wszystkich zabić, no to zabiłem, więc.
Czyli ja też nie.
Czyli tak naprawdę wszyscy, co powinni żyć, dostają... <laughs> Zginęli, a każdy, kto nie powinien, nie powinien żyć, żyje. <laughs>
Nie no, spierdoliłem. <laughs> Na szczęście. Jak mnie zobaczył, nie zapomnę żyć.
O. Widzisz? To kurwa. Ale poszło.